Aha. Yo. Ej yo. Mhm. O, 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 o. Yo. Yo. Na początku było słowo i jest dalej. Co więcej, wszystkim co istnieje jest tylko miłością. Przez to jest wszystkim, jest flow, czyli płynięciem po niebie. Słowo Bóg to na odwrót, bo Bóg to słowo, to ono stworzyło ziemię. Nie wierzysz? Trudno. Chuj w to, ja wierzę, ale też nic na pewno nie wiem. Zauważ, że wszystko co robimy to wiara. Jesteś ateistą, wierzysz w to, że nie ma Pana. Natomiast ja wierzę w to, że jest Nowy Jork, bo na własne oczy nigdy nie widziałem go. Kochać znaczy być sobą, bo człowiek jest całkiem sobą w swojej najlepszej wersji. Pierdolimy, że w najgorszej, bo lubimy pieprzyć, ale to bzdury. I też słowo to turytm, ho, to nie tortury. Klnę, jestem wulgarny, ale nie mówię brzydko. Próbuję rozumieć rzeczy, które mnie dziwią. Próbuję rozumieć rzeczy, które mnie dziwią. Oprócz tych, które mówią, że jest tylko pieniądz. Na początku było słowo, jest dalej. Co więcej, wszystkim co istnieje jest tylko miłością. Przez to jest wszystkim, jest flow, czyli płynięciem po niebie. Słowo Bóg to na odwrót, bo Bóg to słowo, to ono stworzyło ziemię. Nie wierzysz? Trudno, chuj w to, ja wierzę, ale też nic na pewno nie wiem.